Siema, ciomki. Będzie teraz vlog
Edyta, ty coś vloga nagrywasz?
100% prezentacji pazów z live'a. Mała syrenka.
No to przestań nagrywać to vlogi.
O Jezu, mucha po mnie lata. Sio!
To przestań nagrywać.
To Mała syrenka to jest bajka mojego dzieciństwa, nie?
Kostmi vlogami.
Więc to jest stara bajka. Bardzo się cieszę, że ją odnowiono. Jeszcze nie widziałam, ale no, wiecie. <clears throat> O, sentyment pozostaje. Więc jak wyjdę tylko na światło słoneczne, hop, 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 no, to będzie zaraz presentation. Czekaj, Pączek.
Edyta, jak ty zrobiłaś bardzo mądrze, muszę cię pochwalić.
Co zrobiłam mądrze?
Przepuściłaś kulkę, bo bałaś się, żeby kulka nie została na zewnątrz, a drzwi by się zamkły i wtedy by winda ruszyła w dół, a ty nie masz noża, żeby tego odciąć.
No.
No i mądrze zrobiłaś.
No, bo widziałam takie na TikToku coś. Ale nie dałam rady zobaczyć tego do końca, jak się skończyło, nie? I to mi wystarczyło, nawet nie widziałam do końca. Uważajcie z
To skończ nagrywać tego vloga.
tymi psami na smyczach i windy. Pamiętajcie, żeby wam wy naciśniecie guzik, wam pies wyskoczy i...
A nie nagrywaj już vloga.
Dlaczego?
Bo ja chcę dla siebie. Z tobą porozmawiać, robię live.
Zaraz ze mną porozmawiasz, tylko zrobię...
O, bez widzów.
Zaraz zrobię live'a. Ujęcia tylko zrobię. O, piesek tam jest. A, Przemek idzie ze śmiećmi, nie wiem. Znowu nie jestem pewna, jak to mam mówić. Piękna pogoda jest, zobaczcie. Czekajcie, tak to zrobimy. Bo ja muszę ustawić ostrość. O, piękna jest pogoda dziś, więc będę mogła nagrać rolkę odnośnie moich pazów. Już sobie wymyśliłam, jak to zrobię. Będzie to na tle palmy i... Trochę chmury jest jednak. Palma będzie w tle, niebo niebieskie i będzie taki, będzie, jak się to nazywa, taki filtr z małej syrenki, gdzie do połowy jest woda. Do połowy jest woda, i się wynurzasz jakby z tej wody, nie? Te fale są. O, Krystek, siema! To Krystek wam wszystko montuje.
Moja dziewczyna znowu robi vloga, ja jej nie chcę gadać czegoś o czymś na vlogu i mówię jej kończ tego vloga, a ona daje nagrywa.
No bo chcę tylko pazy jeszcze pokazać, zaraz pogadamy, czekaj. Pączek, co ty to robisz? Już było wszystko. Drugi raz będziesz robić? Ona się musi zastanowić, ona musi powąchać. Co tam jeszcze, Pączek? Idziemy do tego Przemka. Dobra, jak już mam kamerę ustawioną, tam jest czerwone i tak będę czekać. Więc będzie zaraz prezentacja moich pazów. Kurde, wy już to pewnie wiecie, jak one wyglądają. Te pazy, bo wyście, nie jeden z was pewnie już na live był. Ale są tacy, co mogli jeszcze nie widzieć albo chcieliby zobaczyć, jak wyglądają w świetle dziennym te pazy. Więc będzie presentation. Dobra, na tle palmy. Kulka, gdzie ty idziesz? Dobra, będzie kulka.
Kulka, chodź. Już trzeci raz chcę presentation zrobić pazów. Nie umiem, bo wiecie co, w jednej ręce mam kulkę, a w drugiej kamerę. Nie mam wolnej ręki, żeby nagrać presentation, więc wcisnę kulkę Przemkowi. On se tam poszedł. Ej, kulka. On se tam poszedł przodem, a ja to co? Zostałam w tyle. Kurde, gdzie by ją przypiąć? Tego pierońszczoka małego. Bo ona, jak Przemek jest z daleka, to ona ciągnie do Przemka. Ona chce do Przemka. Przemek też nie ma wolnej ręki, bo tu gada, a w drugiej ręce pije Huela. Kurde, czy ja zrobić jej prezentację ręki? Chyba że trzymając smycz w ręce. To już prędzej. Kurde, czerwone. Czekaj tu, Pączek, dobra. Czerwone będziemy stać. Mogę zrobić presentation teraz chyba. Ale będę trzymać w ręce smycz, więc nie wiem, jak to będzie wyglądać. Tak w słońcu. O kurde, ale dają po oczach. Gdzie? Dają po oczach nieźle. Te cyrkonie też. Uhu. Te na dzióbku grubości to jest po prostu zdobienie. No, w sumie nie pasuje do prawej. <laughs> Za bardzo. Ale okej, podoba mi się to tak. Te drobiny robią taką robotę, że szok. Pa, do zobaczenia za tydzień o tej samej porze. Mam nadzieję, że już szybciej skończymy. <laughs> Dobra. <clears throat> A, dzisiaj chcemy jeszcze zrobić live po hiszpańsku z Gabrielem. Przemek zaproponował testy, ale ja nie wiem, czy moje słownictwo mi na to pozwoli. Malowanie wzornika kolorami jeszcze w miarę będzie ok, ale testy frezarek, gdzie jest, to jest tak, tak mega skomplikowana rzecz. Trzeba wszystko wiedzieć, głośność, wymiary, decybele, drgania, tyle słów nowych. On sobie nie zdaje sprawy z tego po prostu. A, róbmy sobie testy, nie? No, co innego malować lakierem i mówić tylko o konsystencja, kapa, czyli warstwa, jedna warstwa, druga. To masz bardzo ubogie słownictwo. Ale kurde, testy frezarek, no to jest... Nie zgodzę się na to. Nie zgodzę się na to. Trzeba będzie coś prostszego zrobić, żeby się po prostu obyła. Był dopiero pierwszy live. Ja coś tam pogadałam. Ja się muszę oswoić z tym hiszpańskim, a nie od razu testy frezarek. No to <laughs> chciałam się troszeczkę komuś wyżalić, nie? Hani nie ma, nie mam komu ponarzekać na Przemka. Więc ponarzekam wam. <laughs> Oj, te kwiatki piękne. Miałam tą storkę nagrać, więc ja chyba sobie tu gdzieś siądę na ławeczce, sobie tę storkę nagram, bo potem już nie będzie okazji.
No, a w tym wypadku muszę się z wami na razie pożegnać. Więc póki co nara. Nowe kwiatki są sadzone. Tam przez tego pana, tu już są... Nie, tu jeszcze nie są. Albo są już posadzone? Nie, to są jeszcze nie są posadzone. Tu są z lewej strony posadzone bluszcze. I to już chyba na dłużej tu zostanie. Bo jak dawali kwiatki, to widzicie, one te kwiatki wyglądały bardzo bidnie. Ale bluszcz jest jak na tutejsze warunki i sikanie psów dość, z tego co widzę, wytrzymały chyba. I chyba się zostanie na dłużej. Bo te kwiatki biedne ledwie zipią. Ale te bluszcze mają szansę. Ciekawe, czy je będą, jestem ciekawa, czy je będą wymieniać. Czy coś tam dosadzać będą, bo wiecie jak bluszcz, nie? Jak się rozrośnie. Jak bluszcz się rozrośnie, to już nie ma miejsca na nic innego. Dobra, zaraz będziemy mijać pana, który się rozkłada i będzie grał na... Pierun wie, co to jest. Powiem wam. Pierun wie, co to jest. Niech mi ktoś z was powie, co to jest. To jakaś gitara, ale chyba elektryczna. Dziwnie to wyglądało. Ale będzie grał. Widziałeś tę gitarę?
Nie.
Nie? Nie zwrócić uwagi? Taka, jeszcze takiej nie widziałam. Że była tylko tak jakby konturem w środku no nic. I struny. Dobra, możemy iść.
To nie jest tak, że teraz w środku powinno być pusto, żeby dawała dźwięk?
Ale nie chodzi o to. To nie było puste pudło, tylko środek był pusty w takim sensie, że było tylko obręcz dookoła, nic więcej. Jedna.
A ja w ogóle tego nie pamiętam.
Będziesz widział to na vlogu. Mam nadzieję, że to coś tam nagrałam, ale nie wiem, na ile to było widoczne. To było ciekawe. To co, idziemy na jakąś kawę? To od razu do Gabriela.
Ja czuję. Gabriela, no. Kuli, gdzie jest Gabriela?
To plus od kawy, nie? Boli mnie to.
Co tak idziesz?
Tak? No bo ją ciągnę cały czas, bo ona szarpie jak głupek. Czekaj.
Robiłaś fotkę w poziomie?
Mam fotki w poziomie, ale jeszcze nie w słońcu.
Na słońcu?
Nie. No nie potrafię, Przemku, jedną ręką trzymać kulki i robić zdjęcia.
Tutaj.
Pilnuj jej. Musimy miała skupić na robieniu fotek. Robię fotki, bo Przemek zrobić miniaturkę do live'a.
A masz umiejętność, masz usta, nie?
No i co?
Masz umiejętność. I w zamian patrzę w kulkę, a ty się zapraszam robić zdjęcie dłoni.
Ale wtedy ty byłeś daleko, daleko, daleko z przodu i gadałeś z Krystkiem, a w drugiej dłoni miałeś, wiesz, tego Huela. To jest fajne zachowanie.
Nie mogę sobie tak kulki mieć.
No, testowałam, próbowałam.
Robię ci content, gościu, niech tam pokomentują.
On taki nie jest, on tak tylko do kontentu zrobił, nie? Pan z kotem. Gdzie? Z tym kotem jeździ, ten koteł na smyczy, on jest chyba bezdomny.
Zacznij tak codziennie nagrywać tę sama ścieżkę.
Nie, ja codziennie nagrywam tej samej ścieżki. I nie nagrywam codziennie ogólnie. Zawsze idąc mam czas, żeby coś tam opowiedzieć widzom. Wtedy nie jestem przy komputerze, nie pracuję, nie robię live'ów.
Co dzisiaj było ciekawego?
Wczoraj live był.
Co dzisiaj ciekawego opowiadałaś?
A co ci opowiadałam o wczorajszym live'ie, o moich pazach, of course.
No ludzie byli na live, czy nie?
Tak, ale nie widzieli w słońcu tych pazów. I nie wszyscy stąd byli. Czekaj, Pączek. Dobra, idę robić te fotki, to znaczy idę.
Ty jesteś anioł.
Tutaj zaczepiają. <laughs> Starsze państwo. Ludzie są <clears throat> bardzo ciekawi kulki. Ci właśnie starsi państwo, co tam idą za mną, pytali się, czy to szczeniaczek. Zawsze samo pytanie, czy kulka to szczeniaczek?
Ta. Przykro mi, ja już wyciągnąłem błędy.
O co zapytali?
Pani powiedziała, oj, chiquitito.
A, dobrze. Okej. No to na przemian jest kaczurito i tito.
Ej!
Szczeniaczek albo maluszek. Pięknie się prezentuje ten opuszczony budynek tak z daleka. Mają go renowować. Ma być renowacja tego budynku, ale nie wiadomo kiedy. Na razie tak stoi. A tam w tle widać trochę oceanu. No, dobra, cisnę. Hola chicos y chicas, soy Edyta de Polonia, soy profesora de uñas, pero en Polonia ahora yo aprendo español y quiero presentarte estas colores, estas esmaltes semi-permanente, gel polish. Aquí está mi amigo de Venezuela, Gabriel, que me ayuda
Español.
español. <laughs>
Y yo aprendo de las marcas y de la teoría, no de la práctica.
Sí, de las marcas. La teoría <laughs> Sí.
Teoría, muy importante.
Sí, porque yo hago uñas porque yo me gusta hacer uñas. Mira, estoy loca sobre uñas. Cada uña diferente. Esas son uñas de en directo, pero para espectadores de Polonia. Dobra, dziubaski, ja się w ogóle nic nie odpalałam. Co ta kamera robi? Ja się nie odpalałam wcześniej, bo robiliśmy dwa live zrobiliśmy na hiszpańskim koncie.
Jak jestem zmęczony.
Dziaboj. Cansado. Cansado znaczy zmęczony, a dziaboj to znaczy już idę. Pakuję się. Idziemy z Gabrielem. Gabriel mi oczywiście znowu pomógł robić Tego live'a tam mi bardzo z tym słownictwem bardzo mi pomaga. I się zdarzyła przykra sytuacja, bo kurczę, Nicole ma kuzynkę, która tu studiuje, jest z Wenezueli czy skądś tam. I kurde, się troszeczkę tam z pewnym członkiem rodziny popsztrykali. I wiecie, młoda dziewczyna, 20 parę lat, 21, no i nie chce mieszkać w domu. Albo w sumie nie wiem, czy może. No i siedzi tam u góry, bo ona studiuje, to sobie tam porobiła rzeczy, bo internet potrzebny, wiadomo, żeby tam się pouczyć, czy coś tam porobić. Więc jak najbardziej my tutaj udostępnimy górę, ojejku, ciemno, żeby tam mogła porobić swoje rzeczy. No ale nie wiemy, gdzie ona będzie spała, chyba w barze <laughs> od Gabriela. On powiedział, żeby gdyby nie on, no to kto jej pomoże? Nikt jej nie pomoże. Ona tu jest samiutka, samiuteńka, tak mi jest żal tej dziewczyny. Jest taka, taka sympatyczna, taka spokojna, miła, taka, wiecie, kurczę, no. Nie wiem, czy to czasem nie przez jej ojca, który troszkę tam... A dobra, nie będę się wtrącać. Jak będzie potrzeba pomocy, to jej pomożemy. Kulka, coś ty tam porobiła? Ciemno.
Czemu?
Idziemy do góry, bo tutaj Przemek pomalował stopień, więc trzeba takiego zrobić dużego kroka. Dobra, wyłączam się, bo nie chcę, żeby ona się stresowała, że ją nagrywam. Ona jest tu u góry, sobie siedzi i sobie na laptopie coś tam robi.